Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj kolejny odcinek o byciu w czasie pomiędzy i wychodzeniu z tego czasu. I chciałbym dzisiaj powiedzieć o takiej chyba najważniejszej zasadzie, która gdzieś tam się pojawiła w trakcie, ale która nie wybrzmiała. I to jest generalnie taka zasada, żeby być, być gotowym na Bożą ingerencję, żeby być wrażliwym na Boże prowadzenie, żeby innymi słowy, mając marzenia, mając plany, mając współpracowników, mimo wszystko, w tym wszystkim nie trzymać się sztywno tego, co gdzieś tam, nawet słusznie, nawet słusznie, nawet z Bożej inspiracji, żeśmy sobie wyznaczyli, przygotowali, dlatego że wcale nie musi być tak, że dotrzemy tam tak, jak sobie zaplanowaliśmy. Wcale nie musi być tak, że uda nam się dokładnie to i że Bóg w jakiś sposób jest zobowiązany, żeby nam się udało właśnie w taki sposób, jak się nam wydaje, że po- powinniśmy coś zrobić, że On jest zobowiązany, żeby to w taki sposób uczynić. I, i takie dwa fragmenty. Jeden z Dziejów Apostolskich, kiedy mamy tego apostoła Pawła, który już generalnie poplanował, żeby pojechać do tej Jerozolimy. O Rzymie też powiedział, wysłał do Macedonii Tymoteusza i Erasta, ale w dwudziestym pierwszym rozdziale widzimy go w Cezarei, gdzie przychodzi do niego prorok imieniem Agabus, bierze pas Pawła, związał sobie nogi, ręce i rzekł, to mówi Duch Święty, męża, do którego ten pas należy, tak oto zwiążą Żydzi w Jerozolimie i, wadą w, i wydadzą w ręce pogan. I oni proszą, aby nie szedł do Jerozolimy. I apostoł Paweł mówi, słuchajcie, ale wy nie wiecie, o co chodzi. Znaczy, ja jestem gotów pójść do Jerozolimy, nawet jeśli miałoby to oznaczać, że będę uwięziony. No i można powiedzieć, że z perspektywy jego planów Rzymu, Jerozolimy, to jest absurdalne. No przepraszam, to jak, jeśli będzie związany w Jerozolimie, no to, no to jak ty sobie, apostole Pawle, wyobrażasz te spełnienie tych swoich planów? Przecież mówiłeś nam o tym, że chcesz pojechać do, do Rzymu, do, Jerozo- do, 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 do Hiszpanii dotrzeć. No a jak cię zwiążą w Jerozolimie, no to co? A, Bóg, a, a apostoł Paweł mówi, no to nico. No nico, to tak się skończy po prostu, tak będzie, koniec. Nie ma problemu. Nie ma problemu. I trochę podobnie to pokazuje w liście do Rzymian w piętnastym rozdziale, trzydziesty drugi werset. Mówi o tych wszystkich swoich planach, o tych wszystkich przygotowaniach, o tym, żeby oni się przygotowali, żeby go wyprawili do Hiszpanii, czyli chłopaki, przygotujcie kasę, bo będę musiał gdzieś tam pewnie jakimś statkiem jechać. Generalnie to jest też ważne, żebyście o tym wiedzieli, że liczę na was, że mi w tym pomożecie. Ale ostatecznie trzydziesty drugi werset mówi, no właśnie, jeszcze trzydziesty pierwszy. Bym został wyrwany z rąk niewierzących w Judei, by posługa moja dla Jerozolimy została dobrze przyjęta przez świętych, tak iżbym za wolą Bożą z radością przyszedł do was. Czyli on wie, że to może się różnie wydarzyć. Mówi, ja planuję, ale Bóg, ja, Jakby ja wiem, ja już wiem, co tam się wydarzy ze mną. Tam będzie ostra rozruba. To nie będzie tak, że tam po prostu będzie, będzie prosto w tej, w tej Judei. Nie, nie. Ja będę musiał zostać wyrwanym z rąk niewierzących w Judei, żeby to wszystko wyszło. Ale idę. Ale idę. I za wolą Bożą, i za wolą Bożą może, może mi się uda do was przyjechać. Myślę sobie, że to jest czymś bardzo ważnym i bardzo trudnym, żeby się nie przywiązywać za bardzo do tych swoich planów i marzeń, nie dlatego, żeby z nich w ogóle rezygnować, ale dlatego, żeby na przykład stworzyć przestrzeń do tego, żeby dostać się do Rzymu jako więzień. Bo tak się właśnie do Rzymu apostoł Paweł dostał. Nie uciekł, nie przeraził się Agabusa, skądinąd z Agabusem to jest ciekawy temat, no bo tak patrząc na niego, on był przekonany, że to proroctwo powinno skłonić apostoła Pawła do tego, żeby nie szedł. I się mylił. I się mylił. Bo po prostu miał po- powiedzieć, że tak się wydarzy i nic więcej. On miał, on myślał, że, że jakby jego, jego, jego intencją, czy tym, tą Bożą intencją przez niego jest to, by pokazać apostołowi Pawłowi, że, że, że ma nie iść. A apostoł Paweł mówi, wiesz co, no trudno, to, to, to nie jest problem. Ja mogę zginąć w każdej chwili, nie muszę pójść do Hiszpanii. Mogę zginąć, pójdę do Chrystusa, koniec. I tak jestem zmęczony tą, tą życiem. Być z Chrystusem jest daleko lepiej, ale mam marzenie swoje. Mam marzenie pojechać do Rzymu i z Rzymu niech mnie wyprawią do Hiszpanii, jeszcze dalej głosić Chrystusa. No ale jak Bóg mnie zwolni z tego, nie ma żadnego problemu. Yy, może Bóg cię zwolni z twoich marzeń, z twoich planów. Nie miej z tym problemów. Planuj, marz, miej swoich pracowników, ale bądź otwarty na Boże prowadzenie. Może Bóg cię tam doprowadzi zupełnie inaczej. Może lepiej, może skuteczniej. A może masz jeszcze coś po drodze zrobić, o, o czym nie myślałeś, czy nie myślałaś. Bądź otwarty. Bądź otwarty. Dodawaj za wolą Bożą. Za wolą Bożą planuję, żeby było to i tamto. Za wolą Bożą wysłałem tych ludzi, żeby mi pomogli. Za wolą Bożą mam takie marzenie, żeby to wyszło. I, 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 i tego się trzymajmy. Panie, dziękujemy Ci za to, że to Ty jesteś Panem historii, również historii naszego życia, ale i tej wielkiej historii. Możemy Cię modlić o rzeczy, możemy Cię prosić i o wielkie rzeczy, i o małe rzeczy, Panie, ale tak naprawdę z Twojej perspektywy nie mają większego znaczenia. Ja prosimy Cię, Panie, żebyśmy właśnie byli takimi ludźmi, którzy Ciebie znają jako takiego Boga i planując, myśląc o przyszłości, pielgrzymując w swoim życiu, żebyśmy, Panie, zawsze dodawali, jeśli taka Twoja wola. Bądź, Panie, w tym uwielbiony i strzeż nas na swoich ścieżkach i prowadź nimi do Ciebie. O to Cię, Panie, prosimy. Z Bogiem i do zobaczenia.